Szymon się spóźni.
Nic nowego.
Ej, to jest moim. Ej! Ja chcę przed nauczycielem.
Dzień dobry.
Super, skoro jesteśmy tutaj wszyscy w komplecie, moi mili, cofnęliście się do szóstej klasy.
Pana, mogę iść do toalety?
Później, właśnie,
Była przerwa, ale nie zdążyłem na przerwę.
Była 15-minutowa przerwa.
Szymon! Ty sklej lepiej.
Powróciliście do szóstej klasy. Zbliża się koniec semestru, zbliżają się święta. Ale wasze oceny <laughs> nie są najlepsze. Twoje akurat są super. <clears throat> Twoje też chyba niezłe. Szumi, o tobie się nie wypowiadam. Remek, jak to Remek? Daje pieniądze, więc spoko.
Marku, wydaje mi się, że Szymonowi brakuje oleju w głowie.
Nie tylko.
Nie, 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 nie!
Z czego pan uczy, panie Marku?
Wszystkiego. Jestem...
Ogólnokształcący nauczyciel.
Dokładnie. Elo. Elo. Dzisiaj będziecie odpowiadać przy tablicy. Za poprawne odpowiedzi dostajecie plusiki, a na koniec czeka was test. Jeżeli go zdacie, macie luz, macie święta. Jeżeli nie, trafiacie do kozy.
Proszę pana, on na mnie cały czas pluje.
Ostatnia ławka! Dobrze się bawicie? To zaczynamy od was. Geografia, moi mili. Zapraszam. Możecie...
Dobra, pójdę.
Okej. Sam zdecydował.
Nie, czekaj, ja muszę wyjść, bo ja gruby jestem. Nie!
Mam do ciebie pytanie. Czy możesz podać nazwę największego szczytu w Polsce?
Największego szczytu w Polsce?
Tak, gór. I gdzie on się znajduje?
No, w Zakopanem, tak bym powiedział.
<laughs> Przepraszam. Okay, no.
Tam nie będzie Giewont najwyższym szczytem w Polsce?
No, wiesz co, on zasługuje jednak na tego.
Chyba kurwa, ty zasługujesz na minusa, stary.
Jaki jest najwyższy szczyt w Polsce? Rysy uważam, że są najwyższe.
Tak, a ile mają?
Dobrze, że uważałeś, świetnie. A wiesz, ile mogą mieć mniej więcej?
No bo rysy nie są w Zakopanem, to powiedziałem, że na pewno nie w Zakopanem.
Ja tu żądam poprawek odpowiedzi. Konkrety! Konkrety!
Rysy.
Rysy!
Rysy! Ej, on nie na tej lekcji, ja miał nie jeść.
Ja nie widziałem. Ja nie widziałem, żeby Ja nie widziałem.
Nie, bo on się kryje za glencem. Przesuń się.
Nie! Sprzedałeś mnie.
No bo ty mnie sprzedałeś.
Jak cię sprzedałem?
Że ugryzłem.
Dobra, okej, super. Już wiemy, jaki jest największy szczyt w Polsce. A czy ktoś może zdradzić mi? Ja!
Niezłe jaja!
Dobra, Jakubie, super fajnie. To może powiesz mi, ile w metrach wynoszą rysy? Nie? O, nasz Bieszczadnik, proszę państwa, nasz Bieszczadnik.
Chcesz wiedzieć po stronie słowackiej czy po polskiej?
Polskiej.
2499.
Bardzo kurna. Co tu napisałem? Dobrze. 2499. Czy monety otrzymujesz plusik?
Dziękuję.
O, proszę pana!
Czemu zawsze ja?
Ja nawet nic nie powiedziałem, a ty zacząłeś się tłumaczyć.
Bo na mnie zwalają.
A winny się tłumaczy! Dobrze, przechodzimy do drugiego zagadnienia, proszę Państwa. To jest nasza słodka, piękna ziemia. Ale ziemia składa się z warstw. A co się jeszcze składa z warstw?
Cebula.
Cebula.
Cebula ma warstwy.
Świetnie. I kto jeszcze?
Shrek.
Ogry mają warstwy.
Super. Mamy podzieloną ziemię na 4 warstwy. Czy ktoś jest mi w stanie podać najprostszą, czyli środkową?
Jądro ziemi.
Drugie.
Jądro zewnętrzne.
Remku, ty mnie zaskakujesz.
Dobra.
Przepraszam, ja chciałbym kogoś sprzedać.
Tak?
On korzysta z telefonu.
Proszę sprawdzić.
Tak? Proszę odblokować telefon.
Proszę pokazać. Przepraszam.
Ja nie mam telefonu.
<laughs> Ma telefon tutaj w tej kieszeni nawet wystaje.
Mam w kieszeni, bo mam w kieszeni cały czas telefon.
Ja... Nie.
Ja bym sprawdził, ale niestety kodeks nauczyciela zakazuje mi dotykania uczniów.
Tak,
Tak?
Czy to będzie płaszcz ziemski?
wiesz jak się nazywa?
Bardzo dobrze, Wiktorio, świetnie.
Nie, nie wiem, znam tylko...
Za to, że mnie sprzedajesz, że jadłem.
Co?
Płaszcz ziemski. I ostatnia warstwa, proszę Państwa. Wie ktoś?
Skorupa ziemska.
Bardzo dobrze, Wiktorio.
Kurde, chciałem to powiedzieć też, panie Marku. Skorupa ziemska jest zawsze na samym zewnętrznej warstwie.
To na tyle, jeżeli chodzi dzisiaj o geografię. Teraz przejdziemy sobie do języka polskiego. No to co? Kogo jeszcze nie mieliśmy przy tablicy?
Mnie.
Proszę, mogę iść do łazienki?
Możesz.
Przepraszam, mogę też iść do łazienki?
Jedna osoba na raz może chodzić tylko.
Ale to bardzo chcę.
Na co wy w tej łazience chcecie robić? Widział pan Marek?
To ja już nie chcę iść do łazienki.
Nie wiem jeszcze, co się stało. Nie wiem.
Ale ja bym z chęcią w sumie poszedł.
Dobra, to Szymonie, możesz pójść, ale do tablicy.
Ja, panie Marku, zostanę.
Dobra.
Dobra, Szymonie, język polski.
Język polski.
Jesteś w stanie zarobić drugiego plusa, stary.
O matko boska.
Chyba zdążył przywrócić. Możesz iść, możesz iść.
Łazienka jest zamknięta.
A tu nie jest łazienka, tam jest łazienka, zobacz. Na końcu korytarza. Jezus, tu dużo dzieci ostatnio. Dobrze, Szymonie, możesz wrócić.
Czyli jednak.
<clears throat> Czy możesz mi wymienić przypadki?
Dobrze.
Jest ich 7.
No Glencu. A,
Przypadki, wiesz?
Przepraszam, nie mam papieru w wkładzie.
myślałem, że
Proszę siadać, mnie już nie interesuje, jak się s***asz majty, trudno. Nie mam cierpliwości! Już. O, dobrze, plus. Szymonie, 7 przypadków. Jakie są? Jak się nazywają?
7.
Tak, no jest ich 7.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie. Mianownik.
Mianownik, kto co? Dopełniacz, komu czemu. Później...
Nie.
A, mianownik, kto co? A jest dopełniacz później?
Dobrze, dobrze, no.
A, dobra. Mianownik, dopełniacz, kogo czego.
Dobrze.
Później jest celownik, komu czemu.
Dobrze. Dobrze.
Później jest... Czekaj, Później jest biernik.
Bardzo dobrze.
Kogo co?
Bardzo dobrze.
Kurde, dobrze mi idzie.
No i serio dobrze, no.
Biernik, kogo co? Później było... Jestem przy czwartym? Jeszcze mi został wołacz o, to na pewno.
A to na końcu, tak?
Na końcu.
Jeszcze dwa ci zostały.
Narzędnik.
Dobrze.
Ale nie pamiętam, na jakie pytanie odpowiada. Z kim, z czym.
Bardzo dobrze. A proszę się patrzeć teraz ciągle na mnie, dobrze? I ostatni?
Wołacz o.
Zjadłeś jeszcze jeden. Wołacz jest ostatni, a przedostatni.
Miejscownik?
Dobrze.
Macie krzesło pożyczyć? On chciał pożyczyć, a oddał.
Bo dyrektor pijany jest. No dobrze, ale odpowiedziałem na większość, tak?
Miejscownik na jakie pytanie odpowiada?
Miejscownik odpowiada... O kim oczy!
Dobrze!
I wołacz.
O! Wpisz sobie plus tu. Super.
Dobrze.
To skoro poznaliście właśnie na co odpowiadają przypadki, to Jakubie, nie musisz wstawać, odmień mi właśnie przez przypadki imię Krzysztof.
Muszę iść do łazienki.
Dobrze, wierzę ci. Możesz iść. Wiecie co, zbliża się coraz bliżej koniec lekcji, a chciałbym jeszcze zrobić z wami sprawdzian, więc jeżeli chodzi o...
Skończ pieprzyć.
Nie! Jakubie!
Zrobiłem.
Jakubie, ja nie mogę przyzwolić na takie zachowanie.
Minusik? Proszę, minusik.
Minus.
Na szczęście.
Minus dla Jakuba, przepraszam bardzo.
On powinien nagany dostać już dawno.
Co to jest?
Poduszka. Nie rozpoznaje pan?
Po co? Po co ona?
Do czego służy poduszka?
Do spania.
No właśnie, bardzo dobrze. Proszę sobie zapisać plusa.
<laughs> No to dobrze. Przechodzimy do matematyki. Remku, nie, ty już byłeś przy tablicy.
Ale tego plusa chcę wreszcie, tego plusa, Mark, panie Marku, tego plusa.
Wiktoria! Wiktoria! No to zapraszam tutaj. To zapraszam do tablicy, będzie bardzo proste.
Ja już tyle odpowiadałem, a pan mi nie chce dać plusa.
Ja, nie Remku, nie wiem, czy kojarzysz, ale z rana, z samego początku.
Uderzył się w głowę, może iść do pielęgniarki?
Odprowadzić do
Szumi, wszystko
On się
pielęgniarki?
dobrze? Wszystko dobrze?
uderzył, on musi iść do pielęgniarki, się strasznie mocno.
Ja go odprowadzę.
Nie, nie, dam sobie radę.
Dobra, to zostawcie go.
Ja go chcę odprowadzić.
Nie, to nie, już mnie nie boli.
On trzeba iść w dwójkę.
O, okej.
Panie Marku, niech pan nie dotyka.
Nie.
Ej, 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 co to jest?
Zawsze. Chodź do pielęgniarki.
Nie, ja
Co to jest? Jakubie!
Mogę iść do pielęgniarki?
Nie siadać! Koniec miłego nauczycielka ma. Cisza!
Mam mergamy.
Nie, dobrze, strasznie.
Nie, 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 nie.
Działanie na ułamkach. Dobrze.
O nie.
Prosta sprawa. Zrobimy ci prosty ułamek.
Czy ja wreszcie tego plusa dostanę?
Dobrze.
Mogę sobie wpisać plusika, panie Marku?
Momencik.
Czekam na komendę.
To jest 67.
Co pan Marek liczy?
7, 16. Bardzo dobrze. Możesz siadać.
Proszę pana, czy pan umie matematykę?
Tak, proszę nie wątpić w moje kompetencje. Tylko sprawdzałem.
Ja mogę sobie tego plusika, panie Marku, wreszcie wpisać?
Bardzo dobrze, Remku, możesz sobie zapisać. Czyli skoro już potrafimy sprowadzać do wspólnego mianownika oraz dodawać ułamki zwykłe, przechodzimy do szybkiego jednego zagadnienia. Wiktorio, tobie mało brakuje do tego, żeby uzyskać plusa. Proszę mi to zamienić na ułamek dziesiętny.
No proste.
Ja po prostu, bo Remek napisał, że całości, a ja sobie najpierw właśnie sprowadziłem do wspólnego mianownika.
Proszę pana, tak dobrze?
Bardzo dobrze, Wiktoria, super, plusik.
Jak ona to policzyła?
Bardzo dobrze. To jest proste.
W pamięci wszystko?
No jak? To się nie?
My jesteśmy mądrzy.
Takie rzeczy ma się w pamięci, stary. Dobrze, proszę zdjąć wszystkie pomocy naukowe z biurek.
Mi się ten sposób ściągania rzeczy z biurka bardzo podoba.
Ale będziecie mieć
Dobra.
To nie ja, to nie ja, to nie ja! Nie ruszyłem!
Co się Co to jest?
Nie ruszyłem!
Trzaskasz talerz.
To nie ja!
Rzucasz piec.
Sięgam, nie zrobiłem.
Szymon, byłeś naprawdę moim ulubieńcem. Starałem się zerwać.
A ja nic nie zrobiłem! Poza tym dlaczego Remek ma dwa plusy? Nie miał wcześniej.
Ej, chwila, chwila, chwila. Ja zapomniałem, że przecież to się wszystko nagrywa. Możemy sprawdzić, kto to był.
Jak to? Przecież normalna lekcja nie nagrywa się nic na lekcji.
No widzisz, co tu stoi? Ha, ha, ha.
Ja się nie zgadzałem na monitoring, nie podpisywałem żadnych papierów monitoringowych.
A co, ty jesteś ślepy? Nie widzisz, że tu stoi kamera?
Ale nie ma pan prawa nagrywać.
Nie widzisz, że tu jest operator?
Nie ma pan prawa nagrywać.
Mam prawo!
Od kiedy?
Ty też zachować milczenie. Mazuję ci wszystkie plusy.
Panie Marku, ale pan jednej rzeczy na... Panie Marku, może...
Cicho!
Mnie pan wysłucha. Panie Marku, bo tutaj już ja idę się to zgłosić. Ja to teraz zgłoszę.
Nie możesz tego... A ja mogę zgłosić, wiesz co?
To proszę mi oddać...
Przywłaszczanie sobie prywatnych rzeczy od nauczyciela.
Jak mi...
Co to było za
Proszę pana!
Przepraszam, przepraszam, mogę iść do łazienki?
bezkarne branie?
A mogę iść do psychologa?
Proszę pana, jak mi pan nie odda... Jak mi pan nie odda plusów,
Plusów, kurwa! Sprawdziany piszemy!
to do dyrektora idę.
Nie, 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 nie oddaję plusów. Przywłaszczyłeś moją własność.
Nawet nie przeczytałem pana laptopa.
Dobra, mamy ostatnie 15 minut lekcji, proszę państwa. Bierzemy sprawdziany i zaczynamy. 60% minimum i przechodzicie. Jeżeli będzie poniżej 60%, oblewacie, idziecie do kozy.
A ja mam pytanie, czy można pana zadowolić w inny sposób?
Oczywiście. Zostawiając subskrypcję oraz lajka na tym kanale. <laughs> A co to za aluzja? Przecież jądro Ziemi jest całkiem inaczej zbudowane.
A, i widział pan?
Proszę, proszę Wiktorio. Dobrze, macie teraz 10 minut czasu na rozwiązanie. Czas start.
Może mi pan napisać ocenę?
Co to się dzieje? Co to za podpowiedzi tutaj? No, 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 przepraszam bardzo. Jeszcze raz to się zdarzy.
I cięcie.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Ja kliknąłem subskrypcję i dzwoneczek, ale nie zadzwonił.
To Bartku, ty się niczym nie przejmuj. Skoro już kliknąłeś subskrypcję, nie musisz pisać sprawdzianu i masz wolne.
Super, dziękuję ślicznie.
Nie ma sprawy.
To cześć, cześć, powodzenia.
Pa.
Ej, to on nie pisze sprawdzianu, a my piszemy.
A zasubskrybowałeś wcześniej kanał?
Tak, byłem pierwsza subskrypcja na pana kanale. A mogę plusika jakiegoś dostać za to chociaż?
Dobra? <laughs> Dobra, możesz mieć tego jednego plusa, no. Jako, że byłeś pierwszym subskrybentem. I jak, kochani, wam leci? Jak wam idzie? Kuba...
A mam pan klej może?
Co ty zrobiłeś właśnie w tym momencie?
Nic, nic, proszę, ja potrzebuję klej.
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Ja proszę... Na rzeczy.
Ja nic, ja mogę, ja piszę.
Proszę. Co się stało?
Nic mi się tak trochę zepsuło, ale to naprawię zaraz. Ma pan klej? Sztywny najlepiej. Schnięty jest. Idę po klej. Mogę iść, przepraszam, mogę iść po klej?
Nie działa?
Zawsze ciągle.
Chyba że ja pójdę z tobą, chodź. Pójdziemy razem, dobrze? Daj rękę. A wy za ten czas proszę nie ściągać, dobra?
O, panie Marku, witam serdecznie. Tam tablica była luźna, nie?
Witam, witam.
Jak liczycie ostatnio, bo mi się nie chce.
No pierwsze trzeba było przemnożyć, kurwa, liczby wszystkie.
760 napisałam w mieście.
Ja byłem przykręcić dzisiaj, już jest wszystko w porządku?
Tak, tak, ale wiesz coś, z rzutnikiem się coś dzieje, Grzesiu.
Masz Gdynia 260 tysięcy i jest w Sopocie.
No.
6,5 razy więcej.
Nie działa jakoś. Ja podłączę ten kabel HMI i NI.
Czekaj, w Sopocie jest 6,5 razy więcej niż w...
Coś chyba czytać nie umiecie.
Nie, bo w Sopocie jest 6,5 razy mniej niż w Gdyni.
To trzeba Maćka z trzeciej C.
Dobra, aha, bo on faktycznie, bo on gra w te komputery, to tam, no dobrze.
O! Tak, on tam miał jakieś mistrzostwo w tym, w pasja...
Tak.
Nie, pasjans to ja gram.
Nie,
Bo w Gdyni mieszka 260 tysięcy osób, czyli 6,5 razy więcej niż w Sopocie.
Licz of licza...
W liczeniu?
Chyba liczenie to tam coś.
Ale jak liczą na kalkulator? Dziwne zawody.
Dziwne, no ale to dzisiejsza młodzież.
Dzisiejsza młodzież.
Więc w Sopocie mieszka 40 tysięcy, a w Gdyni 260.
To jak się z położę, nie? Dobrze, Jakubie, masz?
Mm.
Co to się za... Co to za ustawki? Wiktoria, kolejny raz otrzymujesz minusika jednego.
To wszystko przez nich, bo on nie pytał!
Pytał?
Nieważne.
Okej. Ej, zajebiście się czuję jako nauczyciel. To jest super fucha. Jak rzucę YouTube'a, to będę nauczycielem.
Ja już skończyłam, proszę pana.
Dobrze, to w takim razie Wiktoria na pewno?
Tak, chwilkę.
Podpisać się proszę.
Ja też skończyłem.
To Wiktor... O, szybko. Dobrze. Dziękuję bardzo. Kuba!
No dobrze, zapraszam. Ja nie wiem, czy ty zdążysz w ogóle.
Ja już skończyłem. Tylko jednego zadania nie wydrukowało. Tego nie ma.
No wiesz co, z drukarką znowu był problem, wiesz, bo Grzesiek tam znowu siedział, właśnie miał coś naprawić, ale by, bywa.
A ja mogę panu oddać.
Dziękuję. Szymonie, kończymy. Proszę oddać kartkę.
2 minuty!
Ale on już po czasie, to jest
Ja nie nie. Szymonie, przepraszam.
Dobra, zamknij tam.
niesprawiedliwe! Ej!
Ej, jak się zwracasz do swojej koleżanki?
To jest niesprawiedliwe!
Dobrze, przechodzimy do ocenienia sprawdzianów i zaraz...
Przepraszam.
A co ja powiedziałem? Co się tak rozbawiło ostatnia ławka?
Nie, przepraszam, nie z pana, nie z pana.
Nie, my chcielibyśmy się wszyscy pośmiać. Kuba, chciałbyś się pośmiać? Wiki? Remek też. No, ostatnia ławka, powiedz ten żart jeszcze raz, no. No powiedz, no.
Ja się po prostu zacząłem śmiać.
Powiedz, no! Oceniamy sprawdziany. Dobrze, kochani, mamy sprawdziany ocenione. Miałem problem z jednym sprawdzianem. Będziecie musieli wy, kochani pozostali uczniowie, pomóc mi w ocenieniu tej pracy. <clears throat> Zadanie pierwsze. Wymień warstwy ziemi po kolei od wewnętrznej do zewnętrznej. Tutaj prawidłowe odpowiedzi to wewnętrzne jądro ziemi, później zewnętrzne, płaszcz ziemska oraz skorupa ziemska. Na przykładzie pewnego kolegi. Nie wiem, jak to ocenić. Pomóżcie mi. Pierwsze, dworzec Wrocław. Drugi, Koleje Śląskie. Trzeci, pociąg. A czwarty, ciufcia. Warstwy ziemi, Jakubie.
Po kolei.
Jakubie.
Po kolei.
Warstwy ziemi.
Po kolei.
On chyba po prostu źle zrozumiał zadanie.
Tak? Jak to mam ocenić, kochani?
To zrobił.
Zaczytanie bez zrozumienia to się nie dawało punktu.
Tato.
Ale to też nie jest po kolei. W sensie jest kolej, ale nie jest po kolei.
Tato. Ale przepraszam.
Ale on względem kolei to zrobił.
To są koleje.
Tato. Tato. Powiem to matce wszystko.
To on jest pana synem i pan go uczy?
Teraz zrozumiałem to. Ja też tu popełniłem błąd. Mogłeś to źle zrozumieć. Plus. Podaj najwyższy szczyt Polski i jego wysokość. Plus minus 200 metrów. Tutaj prawidłową odpowiedzią były Rysy. 2499. Wszyscy odpowiedzieliście prawidłowo, poza jedną osobą.
Pana synem.
Twoim synem.
Jakubem. Proszę się zwracać Jakubem.
Pan syn odpowie.
Ale to pana syn Jakub.
Jakub napisał Sky Tower. Więcej niż 2 metry i mniej niż 500 metrów. Czy to prawidłowa odpowiedź?
Nie, bo jest poza skalą błędu.
Tutaj, Jakubie, no, odpowiedź jest jednogłośna, czyli niestety nie otrzymujesz punktu.
Dokładnie.
Tu się zjadły niektóre zadania, więc przechodzimy do innego. <clears throat> Dyktando wszyscy pięknie napisaliście, jedna osoba nie napisała, bo się źle wydrukowało. Tutaj kartkę, jak sami widzicie, no to coś się stało. Zadanie czwarte, tutaj bez kłopotów u Remka Remka, przepraszam, Szymona. Niestety u Wiki jeden punkcik odpadł. Dalej, zadanie piąte. Tutaj Kuba napisał dobrze, Wiktoria ma zawsze rację. Wiktoria miała rację akurat w tym przypadku.
Bo ja zawsze mam rację.
Tutaj niestety Remek nie miał racji, bo zaznaczył Jakub.
Przecież wiesz, że nie mam racji zawsze.
Szymonie, gratulacje. Tutaj ocena celująca 6 na 6 oraz 2 plusy.
Dziękuję.
To jest poza skalę. Masz szóstkę, nie przechodzisz przez start.
Dziękuję. Czyli mam święta.
Masz święta. Remigiusz Wierzgoń tutaj 4 na 6, ale plusik był, więc 4,5. Wiktoria.
Czy ja mogę zacząć mój sprawdzę? Ja muszę to poprawić, bo mi ocena nie pasuje.
A możesz się nie odzywać, panu dać powiedzieć?
O, jest dobrze, Wiktoria, przepraszam. Tu się liczy tylko, jeżeli macie powyżej 50%. No.
Ja mogę zobaczyć, bo mi to nie pasuje.
Dobrze. Wiktoria 4,5 na 6 punktów, ale dodatkowo jeszcze otrzymuje plusa, więc ma 5.
Mogę poprawić.
Thank you.
Remek czwórka. Z plusem.
Miało być 5. Ale u mnie miało być 5.
Haha! To nie ten wierzgoń.
No plusy są, więc miało być 5.
Masz jeden plus.
Jeden wierzgoń ma 5, drugi wierzgoń ma
Więc to daje łącznie 5.
4,5 masz z plusem.
4,5.
I Kuba, ty idziesz do kozy.